Witam serdecznie wszystkie bliźniaki. Bliźniaki słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej dla Waszego znaku na maj 2022 roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu? Miesiąc dla Was bardzo korzystny, ponieważ na początku miesiąca Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do Barana, ustawia się w korzystnym aspekcie do Waszego znaku. Później Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, również ustawia się w korzystnym aspekcie do Waszego znaku. I później Mars, planeta energii, działania. A najważniejsza informacja jest taka, że 21 Słońce wchodzi do Waszego znaku, więc tutaj będziecie czuli się bardzo dobrze. Ale omówię od początku. 2 maja Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do Barana, ustawiając się w korzystnym aspekcie sekstylu, który daje nowe możliwości. Tutaj bardzo dobry czas na wchodzenie w różne grupy, na pokazywanie się w internecie, w social mediach, zakładanie kanałów, wychodzenie do ludzi <clears throat> przez internet. Tutaj jesteście odważni, robicie wszystko szybko, odważnie, stawiacie tutaj na siebie. Przyjaciele Wam pomagają, protegują Was, więc wykorzystujcie ten czas. 5 maja Słońce, które jest w Byku, połączy się z Uranem, planetą rewolucji, planetą nieprzewidywalności. U Was to są sprawy ukryte przed innymi, więc tutaj albo mocno możecie coś przeżywać, tak? Albo możecie dowiedzieć się czegoś trudnego. Mogą na jaw wyjść jakieś tajemnice dotyczące pieniędzy, dotyczące relacji, tak? Więc tutaj no, Uran jest nieprzewidywalny, więc uwaga też na nerwowość i jakby trudne stany psychiczne, tak? 10 maja Merkury, wasza planeta, który odpowiada za komunikację z innymi, za podpisywanie umów, za współpracę, zaczyna wchodzić w ruch wsteczny, czyli w tak zwaną retrogradację, gdzie będzie do 3 czerwca.
No, u Was może nastąpić jakieś takie zahamowanie w myśleniu. Być może tutaj chcieliście coś realizować, ale tutaj dostajecie czas, żeby coś jeszcze przemyśleć, żeby się zastanowić, żeby jeszcze z innymi coś obgadać. Pamiętacie, że nie jest to dobry czas na podpisywanie umów, na rozpoczynanie nowych przedsięwzięć. Nie wiemy wszystkiego, nie wszystko, co jest nam przedstawiane, nie wszystkie informacje są prawdziwe. Nie jest to również dobry czas na zakup sprzętów elektronicznych, samochodów, komputerów. Często mają jakieś ukryte wady, więc pamiętajcie o tym. Dobra informacja 11 maja. Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju, rozrostu, wchodzi do Barana, dając nam wszystkim odwagę, power, siłę. Jowisz do Barana wchodzi raz na 12 lat, jest około roku w tym znaku, tak? Będzie tam do 28 października, a później już od 20 grudnia, więc będzie Wam sprzyjał przez cały miesiąc, tak? Tak jak powiedziałam, dołącza do Wenus. Możecie tutaj wchodzić na social media, działać przez internet. Dobry czas z przyjaciółmi. Ludzie chętnie Was protegują, widzą Was jako odważnych. Dużo możecie zrobić wspólnie z innymi ludźmi. 15 maja dość trudny dzień, ponieważ Słońce, które jest jeszcze w Byku, ustawia się w trudnym aspekcie do Saturna. Tutaj możecie przeżywać coś, tak? Być może zobaczycie, że to, co robicie, nie do końca Wam odpowiada. Wasze poglądy, to, co myśleliście na dany temat, to, czego się nauczyliście, wcale nie jest może tak, jak myśleliście. Zmiana tutaj poglądów, zmiana myślenia, tutaj przeżywacie coś mocno, tak? Jakby uważajcie tutaj też na waszą psychikę, tak? Jesteś jakby Słońce, zanim wejdzie do waszego znaku, to jest też, dopóki Słońce jest w byku, dla was jest to przed urodzinami, więc jakby czas pożegnania pewnych rzeczy, tak? Czas podsumowania roku i zastanawiania się, co chcę realizować dalej, a co chcę zakończyć, tak? Więc jakby jesteśmy już tutaj pod wpływem pełni, która jest 16 maja. Odbywa się pełnia z całkowitym zaćmieniem Księżyca w znaku Skorpiona, tak? U Was pełnia jest, wiecie, czasem zakończeń, dla Was szczególnie, tak? Zamykania pewnych rzeczy. Tutaj u Was dotyczy to pracy, życia codziennego, być może zdrowia, Skorpion, tam gdzie jest skorpion, mamy od tego odchodzić, tak? Być może pracujecie w jakimś miejscu, które nie jest dla Was dobre, nie jest zdrowe, destrukcyjne. Być może właśnie będziecie zmieniali styl życia, rezygnowali z czegoś, z jakichś używek na przykład, tak? Rytm dnia zmienicie, zaczniecie, nie wiem, pożegnacie się na przykład z papierosami, albo z alkoholem, albo z pracą, do której chodzicie i przez nią przeżywacie jakieś załamania psychiczne, czy trudno jest Wam psychicznie, tak? Pełnia daje nam szansę zakończenia tego. Podczas pełni czym możecie się wspierać? Też nie wszystko wiecie, nie wszystko widzicie, tak? Jest całkowite zaćmienie księżyca, ale wspiera nas sekstyl do Neptuna. Czyli tutaj Wy macie jakieś marzenia o swoim powołaniu, o tym, co chcielibyście robić. Że chcielibyście robić coś od serca, coś, co kochacie. Być może warto tutaj się tym wspierać, swoimi marzeniami, tym, o tym, kim <coughs> przepraszam, chcielibyście być. Co chcielibyście robić, żeby czuć się spełnieni. Pełnia może Wam to mocno pokazać. 18 maja odbywa się połączenie Marsa z Neptunem. Nie jest to dobry dzień. Połączenie Marsa z Neptunem jest jakby w trudnym aspekcie do Waszego znaku, tak? I jakby nawiązuje również do tego, czym się zajmujecie, do Waszej pracy, do Waszego powołania. Mocno tutaj możecie zobaczyć, że na przykład jakieś macie niespójne informacje na przykład od szefów, tak? Nie do końca wiecie, co robić. Takie zagubienie, jakaś niepewna sytuacja może być łatwe, wiecie, możecie zostać też oszukani, tak? Uwaga tutaj na jakieś niesprecyzowane polecenia, tak? Nic nie jest jasne, nic nie jest pewne. Mars w rybach nie czuje się dobrze, jakby jest słaby energetycznie. I jeszcze jest do Was w kwadraturze, to też jakby możecie nie mieć siły, być zagubieni. Uważajcie też na wszelkiego rodzaju używki, leki, tak? Bo to łatwo o zatrucie wtedy. Ale 21 maja Słońce wchodzi do Waszego znaku, dając Wam siłę, dając Wam energię, jakby wychodzicie z tego marazmu, zaczynacie Słońce, to czego ja chcę, czego ja pragnę, a Wy lubicie, lubicie być w ruchu, lubicie działać, lubicie gadać, jesteście komunikatywni, trochę wychodzicie z tego letargu, tak?
23 maja Merkury, wasza planeta, która, tak jak mówiłam, odpowiada za komunikację, biznes, współpracę z innymi, będąc w retrogradacji wraca do byka, czyli tutaj mocno u Was widzę też nacisk w tym miesiącu na Waszą psychikę, na sprawy ukryte przed innymi. Być może jakby to już pełnia Wam pokaże, tak? Że jest coś, co trzeba zostawić, co trzeba zakończyć, co nie jest dla Was dobre. Tutaj Merkury skłania Was jeszcze do zastanowienia się nad tym, tak? Czy jak ja się czuję psychicznie? Czy ja potrafię dawać sobie przyjemność? Czy jestem zadowolona z tego, co jest? Merkury nakłania Was do kontaktu z sobą, tak? Ze swoją duszą, do tego, żebyście zastanowili się, co trzeba by zostawić, żebym poczuła się lepiej, tak? 25 maja Mars, planeta energii, planeta działania, wchodzi do Barana, ustawiając się w korzystnym aspekcie sekstylu do waszego znaku, dołącza do Jowisza, do Wenus i tutaj wszystkie te trzy planety działają, grają dla Was, tak? Czyli tutaj, tak jak powiedziałam, bardzo fajny czas, żeby z odwagą wychodzić na social media, zakładać strony internetowe, różne sklepy internetowe, działać w sieci, mówić odważnie, wspólnie z innymi ludźmi się łączyć w różne grupy, zrzeszać się. To wszystko jakby wspólnie z innymi, ale jednak samodzielnie, tak? Żebyście czuli jakąś swoją przestrzeń, ale wspólnie z innymi ludzie będą was wspierali, protegowali, polecali, więc wykorzystajcie ten czas. 27 maj, troszkę trudniejszy dzień, ponieważ Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jeszcze jest w Baranie i lubi mieć szybko wszystko, nie lubi czekać. Jest w trudnym aspekcie do Plutona, tak? Czyli tutaj być może czekacie na jakieś pieniądze, czy na kredyt z banku, czy na jakieś dotacje, na jakieś dofinansowania. Tutaj może być jakieś ograniczenie, coś może się nie udać. Jakby pamiętajcie, macie dobry miesiąc, więc jakby ten dzień nie jest dobry na to, żeby iść do banku, starać się o kredyt, czy o jakieś dofinansowanie w jakichś instytucjach, bo może po prostu się nie udać. 28 maja Wenus wchodzi do znaku Byka.
Czyli planeta, która odpowiada za miłość, za pieniądze, za przyjemności, wchodzi do byka, a Wenus w byku czuje się bardzo dobrze. Tak jak powiedziałam, dla Was jest dobry czas na zajęcie się sobą, na rozwój osobisty, na zastanowienie się, co ja mogę zrobić, żeby poczuć się lepiej, co ja mogę zrobić, żeby mieć więcej pieniędzy, żeby mieć więcej przyjemności, żeby układało mi się w relacjach. Dobry czas na zajęcie się ezoteryką, na zajęcie się tym, co lubicie, tym, co sprawia Wam przyjemność. To Wam pomoże. I 29 maja Jowisz, planeta rozwoju, ekspansji, łączy się z Marsem, planetą działania, energii życiowej. To jest dobry dzień dla Was, żeby wspólnie z innymi coś zrobić, żeby działać, żeby gdzieś się pokazać, żeby zorganizować jakiś warsztat, jakiś webinar, tak? W sieci na przykład. I na koniec miesiąca odbywa się nów Księżyca w Waszym znaku, czyli Słońce i Księżyc spotykają się w Waszym znaku. Jak wiemy, nów jest dobry na początki. Powiem tak, no, podczas tego nowiu jeszcze Mars jest blisko Jowisza, tak? I jakby to Wam pomaga, ale Merkury, Wasza planeta, czyli planeta tak naprawdę też, która w jakiś sposób reprezentuje nów, który jest w Bliźniętach, jest w trudnym aspekcie do Saturna. Tutaj może być tak, że poczujecie jakieś ograniczenia, tak, ze strony na przykład szefów, że na przykład coś byście chcieli zrobić, zrealizować, ale nie do końca możecie. Będziecie czuli jakieś ograniczenia, tak, w waszym myśleniu, w waszych poglądach. Merkury wrócił się do byka, tak, pokazuje wam, co wam nie odpowiada. Chociaż, wiecie, Saturn jest w trygonie do waszego znaku i w jakiś tam sposób do nowiu, tak? Więc tutaj, ale mimo wszystko ten nów nie jest dobry na początki, dlatego że Merkury jest w retrogradacji, ale dobry czas na komunikację, na rozmowy z innymi ludźmi, tak? Na zastanawianie się. Być może tutaj ten dzień pokaże Wam w jakiś sposób wasze jakieś ograniczenia, wasze lęki, że Wy się czegoś boicie, tak? I sami się ograniczacie tym waszym myśleniem, tak? Waszymi poglądami, że aby pójść do przodu, ruszyć i działać, należałoby być może zmienić swoje przekonania, zacząć myśleć inaczej. A jest to możliwe. Ja również pomagam ludziom w zmianie przekonań, pracuję z wewnętrznym dzieckiem, Pracuje z podświadomością, tak? Żeby zmienić swoje ograniczenia i móc ruszyć do przodu. Ze swojej strony dziękuję. Zapraszam do subskrypcji kanału, jeśli ktoś ogląda i ma ochotę zasubskrybować, dodanie lajka chociaż jednego. Zapraszam również do prywatnych konsultacji. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, proszę do mnie pisać. Mail jest w opisie filmu. A na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia, drogie bliźniaki.